Dzień dobry, z tej strony Oskar Szafarowicz. Zaczynamy pierwszy powyborczy odcinek programu Tu jest Polska Okiem Młodych na kanale prawy.pl. Powyborczy, ponieważ zakończyły się niezwykle ważne dla Polski, można powiedzieć przełomowe wybory prezydenckie 2025. Jesteśmy świeżo po drugiej turze tejże elekcji. Mamy już pełne wyniki, które zresztą spłynęły stosunkowo szybko, choć jak wszyscy pewnie wiedzą, sam wieczór wyborczy czy noc wyborcza były niezwykle emocjonujące. Pierwsze sondaże wskazały minimalne zwycięstwo kandydata Koalicji Obywatelskiej. Natomiast late poll, czyli te sondaże już wynikające ze zbiorczych danych, z protokołów z komisji wyborczych, pokazywały realnego zwycięzcę, co potwierdziła Państwowa Komisja Wyborcza. I wiemy, że nowym prezydentem Najjaśniejszej Rzeczpospolitej będzie Karol Nawrocki, kandydat wspierany przez różne siły patriotyczne, oczywiście głównie, i to już było wysunięte przed pierwszą turą, przez Prawo i Sprawiedliwość, ale pamiętajmy, że nie byłoby tego zwycięstwa, nie byłoby tego historycznego wyniku, nie byłoby tych 10 milionów 600 tysięcy głosów, czyli niemalże najlepszego wyniku w liczbach bezwzględnych w historii trzeciej RP, a najlepszego od 90 roku, gdyby nie wielka fala mobilizacji polskich patriotów. Dlatego z wielkim szacunkiem, z wielką wdzięcznością należy pokłonić się wszystkim, którzy w pierwszej turze głosowali różnie, na różnych kandydatów. Oczywiście przeważająca część to ci, którzy już w pierwszej turze poparli Karola Nawrockiego, ale 1 czerwca dołączyli do nich wyborcy Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna, Marka Jakubiaka, Marka Wocha, Artura Bartoszewicza, a po części również innych kandydatów, ale również gigantyczne grono tych, którzy w pierwszej turze nie stawili się przy urnach wyborczych. Tym wszystkim członkom, można powiedzieć, tej wielkiej biało-czerwonej drużyny, która się zjednoczyła wokół Karola Nawrockiego, należy podziękować, bo to nie było głosowanie jedynie personalne na tego kandydata, ale to był również bardzo czytelny znak, że Polacy pokazują czerwoną kartkę układowi Donalda Tuska. Jednocześnie nie tylko było to referendum nad rządami koalicji 13 grudnia, ale można powiedzieć taki plebiscyt nad konkretnymi elementami tej agendy, tej polityki realizowanej przez Koalicję Obywatelską, Lewicę, Trzecią Drogę.
Polacy jednoznacznie opowiedzieli się przeciwko paktowi migracyjnemu, przeciwko Zielonemu Ładowi, przeciwko centralizacji Unii Europejskiej, czyli budowie tego oberpaństwa przejmującego kompetencje państw narodowych. Opowiedzieli się przeciwko narzuceniu waluty euro, przeciwko nadmiernej pomocy Ukrainie w sensie wysyłania wojsk na Ukrainę czy otwierania całkowicie naszego rynku rolnego na bezcłowy wwóz produktów rolnych, przeciwko umowie Unia Europejska-Mercosur, przeciwko w końcu tej lewackiej agendzie światopoglądowej zmierzającej z Zachodu, realizowanej i symbolizowanej przez propozycje takie jak małżeństwa homoseksualne, jak wyrzucanie religii ze szkół, jak eutanazja, czy w końcu bardzo niebezpieczny projekt uderzający w wolność słowa, projekt karania za mowę nienawiści i cenzury w internecie, bo de facto do tego by się to sprowadzało. To, co zresztą zapowiedział Rafał Trzaskowski, że chętnie podpisałby, a Karol Nawrocki wręcz przeciwnie. I na szczęście ta myśl wolnościowa, myśl sprzeciwiająca się jakiejkolwiek ingerencji w wolność wypowiedzi zwyciężyła. Także naprawdę myślę, że wszyscy możemy być sobie wdzięczni, że zmobilizowaliśmy się w tym historycznym momencie i powstrzymaliśmy, jak to określiła sama koalicja 13 grudnia, proces domykania systemu, domykania układu władzy, który miałby rzeczywiście pełnię możliwości przez kolejne lata. To już za nami. Powinniśmy rzeczywiście być dumni, oczekiwać, że to będzie solidna kancelaria pana prezydenta i że jak najszybciej po zaprzysiężeniu i że oczywiście wybory zostaną w pełni uznane, że Sąd Najwyższy, odpowiednia izba, Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych uzna ważność wyborów prezydenckich. Czas na to jest do początku lipca. Wydaje się, że nie ma tutaj żadnych możliwości, żadnych doniesień o gigantycznych nieprawidłowościach, mimo rzeczywiście rozpaczliwych teorii spiskowych tworzonych przez Romana Giertycha i jego zwolenników, których wręcz można zakwalifikować do jakiejś politycznej sekty silnych razem, którzy próbują tworzyć koncepcję o tym, jakoby to <laughs> PiS, będąc w opozycji, pozbawiony środków finansowych i możliwości wpływania na cokolwiek w państwie polskim, sfałszował koalicji wybory i zabrał zwycięstwo światłemu kandydatowi Rafałowi Trzaskowskiemu, prześmiewczo nazywanemu prezydentowi dwugodzinnemu, bo przez tyle cieszył się po ogłoszeniu wyników sondażowych. Natomiast są to już naprawdę Rozpaczliwe jęki i wołania przegranych, całkowicie przegranych, których naród polski zdecydowanie odtrącił. Po 6 sierpnia będziemy mieli nowego prezydenta Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Mam nadzieję, że będzie nie tylko realizował swoje konkretne obietnice złożone w kampanii wyborczej, ale również zauważmy, zbliżają się pewne możliwości symbolicznej zmiany. Zaraz powiem o tym, co bieżąco się dzieje w polityce, ale również tej większej, ustrojowej. Dla porównania taka ciekawa liczba. Otóż Karol Nawrocki uzyskał 10 milionów 600 tysięcy głosów. Naprawdę bardzo solidny mandat od polskiego suwerena. Tymczasem w 1997 roku podczas referendum konstytucyjnego za tym aktem, za ustawą zasadniczą przygotowaną przez koalicję postkomunistyczną w większości SLD, PSL, no i z domieszką części Unii Wolności, konstytucja, która została wówczas pod auspicjami Aleksandra Kwaśniewskiego przygotowana, wprowadzona. Przypomnę, że minimalnie została uchwalona w referendum i głosowało za nią wówczas 6 milionów 400 tysięcy Polaków, czyli ponad 4 miliony osób mniej niż poparło w ostatnią niedzielę Karola Nawrockiego. Zbliża się 30-lecie tej konstytucji. Dobrą praktyką ustrojową Rzeczpospolitej jest co pewien czas rewizja ustawy zasadniczej. Być może Karol Nawrocki będzie tym prezydentem, pod którego właśnie auspicjami, pod którego pewną też taką inicjatywą bardzo odważną uda się wypracować nową konstytucję. Konstytucję na miarę ambicji polskiego narodu. Można powiedzieć konstytucję szykującą silną, suwerenną, dumną, niepodległą, zamożną i rozwijającą się czwartą Rzeczpospolitą. Myślę, że mnóstwo Polaków oczekiwałoby takiej zmiany i rzeczywiście pewnego symbolicznego zakończenia okresu postkomunizmu w Polsce. Natomiast te sprawy ustrojowe, które przed nami, nie powinny nam przysłaniać tego, że bieżąco polityka dzieje się tu i teraz. I to dzieje się zarówno w tym wymiarze, niestety, wciąż jeszcze dalszego psucia państwa przez koalicję 13 grudnia. Mamy tutaj kolejne dane, które zawsze przywołuję, pokazując, jak niestety każdy segment państwa po półtora roku jest destruowany. Katastrofa, można powiedzieć, zwłaszcza ta w wymiarze finansowym, zagląda wszędzie, gdzie się da. Właśnie dowiedzieliśmy się, co rząd koalicji 13 grudnia bardzo skrzętnie ukrywał. Od 1 lipca wraca opłata mocowa, więc kolejny skok rachunków za prąd czeka polskie rodziny. Średnio to będzie 12 zł miesięcznie na rachunku. Ktoś powie niby nic, ale gdyby zsumować, gdyby wziąć pod uwagę, że inflacja wciąż w Polsce nie spada do celu inflacyjnego wyznaczonego przez Narodowy Bank Polski, to każda taka dodatkowa podwyżka, każdy taki niestety wzrost cen, wzrost rachunków będzie prowadził do tego, że Polacy po prostu będą ubożeli. Wiemy też, że są rewidowane, oczywiście niestety w dół, prognozy wzrostu gospodarczego Polski zarówno na ten, jak i na przyszły rok o wzroście powyżej 3%. No raczej możemy zapomnieć i jedynie już pomarzyć, to raczej kwestia pięknej przeszłości, którą mieliśmy przez 8 lat poprzednich rządów. Natomiast teraz wydaje się, że to spowolnienie nadchodzi i widzimy, no, jeśli mamy sytuację w górnictwie, gdzie strata za pierwszy kwartał 1,5 miliarda złotych, no, strata większa niż rok temu o blisko 400%. To jest naprawdę skala upadku, a jeszcze wiedząc o tym, że przygotowywana jest ustawa mająca wdrożyć unijną dyrektywę metanową, prowadząca w zasadzie do tego, że do 2030 roku większość polskich kopalń będzie tak naprawdę wygaszana, to w perspektywie kilku lat nie tylko czeka nas gigantyczne zagrożenie, jeśli chodzi o sferę bezpieczeństwa energetycznego, o sferę codziennej dostępności prądu chociażby, ale również ogrzewania, ale czeka nas kolejny skok cen energii. To jest naprawdę destrukcyjne dla naszego państwa, czy kolejny obszar służba zdrowia. Wspominałem w jednym z poprzednich odcinków, że NFZ tak naprawdę do końca maja już wykorzystał 80% środków zaplanowanych na ten rok. Wiemy także, że wykorzystał rezerwę przyznaną przez rząd, jak również zaczerpnął ze środków, które w ramach Funduszu Medycznego miały trafić stricte na oddziały onkologiczne. Nie trafią, będą rozdysponowane po wszystkich innych oddziałach, żeby łatać te dziury, więc tak naprawdę na najbliższe pół roku zostało mniej niż 20% budżetu NFZ. Jest to gigantyczna tragedia. Wiemy także, że brakuje co najmniej kilkunastu miliardów, żeby zapłacić za same podstawowe zabiegi, podstawowe operacje, a być może do końca roku ta kwota luki się zwiększy do 30 miliardów. I jeśli chodzi o kwestie szpitali lokalnych, szpitali powiatowych, to pokazuje też pewną filozofię myślenia Platformy Obywatelskiej i całej tej koalicji. Filozofię myślenia zawartą, zaszytą w dokumencie ujawnionym jeszcze przed wyborami prezydenckimi w strategii rządowej do 2035 roku, gdzie wprost zapisano podział na Polskę A i B i wiele innych niebezpiecznych projektów. Jednym z elementów tego jest głodzenie finansowe służby zdrowia w Polsce lokalnej. Prasa branżowa donosi, że pierwsze 3 miesiące bieżącego roku to spadek tak naprawdę kondycji finansowej, czy wręcz wzrost straty, bo raczej o tym należałoby mówić w przypadku szpitali powiatowych o 22%, więc sytuacja się wprost pogarsza. Można powiedzieć, że Zamiast jakiegoś cudownego remedium, to ta czarodziejska różdżka minister Leszczyny rzuciła klątwę na służbę zdrowia. Sytuacja jest coraz bardziej dramatyczna i raczej zmierza w kierunku przygotowania do prywatyzacji służby zdrowia, czyli do tej idei fix, którą forsuje Platforma Obywatelska od lat. Także w wielu segmentach widzimy sytuację, która woła, żeby jak najszybciej doszło do tego, co wyraża już coraz więcej środowisk politycznych, ale co wyrazili właśnie Polacy 1 czerwca. Tusk do dymisji. Po prostu ten układ powinien jak najszybciej się rozpaść, bo cierpi na tym po prostu Polska. Każdy dzień, każdy tydzień funkcjonowania koalicji 13 grudnia to wymierne straty dla Polek i Polaków. Niestety wydaje się, że na ten moment przynajmniej koalicja 13 grudnia wybiera strategię trwania. Trwania, które prawdopodobnie będzie miało formę takiego gnicia politycznego, bez żadnych ambitnych, potrzebnych Polsce reform. Trwania jedynie dla czerpania fruktów władzy, czerpania korzyści z różnych spółek Skarbu Państwa i innych apanaży, które wiążą się z władzą. Niestety po spotkaniach koalicyjnych w tym tygodniu wiemy, że ma dojść do jakiejś rzekomo rekonstrukcji 58. już chyba otwarcia programowego, które zapowiada Donald Tusk, ale realnie nic się nie zmieni. Ten rząd po pierwsze nie ma żadnego planu na rządzenie. Jedyne co to słyszymy co chwila, a to córka jednego prominentnego działacza PSL-u z Podkarpacia została w tym tygodniu wiceprezesem KGHM-u, a to kojarzony z lewicą, prywatnie mąż Sylwii Spurek, skrajnej lewaczki, zostaje wicedyrektorem Centrum Informatycznego z pensją 44 tysiące złotych miesięcznie, a to brat hejtera Pablo Moralesa zostaje, hejtera zresztą zatrudnianego też w spółce Skarbu Państwa w totalizatorze sportowym, zostaje zatrudniony w spółce zajmującej się nieruchomościami, w państwowej spółce, czyli cementowanie tej koalicji polega jedynie na podziale stołków. Niestety dla Polski jest to tragedia, dla tej koalicji jest to chyba jedyna szansa przetrwania. Niestety propozycja zgłoszona przez prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego rządu technicznego na razie nie spotkała się z pozytywnym odzewem, natomiast należy mieć naprawdę nadzieję i wiarę, że dojdzie do refleksji i do takiego przekonania o odpowiedzialności za Polskę, za nasze wspólne sprawy. Nie mówię tu jedynie o liderach tejże koalicji, czy liderach w ogóle środowisk politycznych, ale nawet poszczególni posłowie, szeregowi parlamentarzyści powinni zdać sobie sprawę, że dla Polski naprawdę interesem nie jest głosowanie w przyszłym tygodniu za wotum zaufania dla Donalda Tuska, ale jak najszybsze powstrzymanie tej koalicji. Podstawowe warianty są dwa, wszyscy o nich wiedzą, bądź Konstruktywne wotum nieufności, czyli właśnie powołanie prawdopodobnie jakiegoś rządu technicznego, rządu fachowców i ekspertów na pewien czas przejściowy, żeby wyprowadzić Polskę z największych problemów, żeby zatrzymać te największe zagrożenia, takie jak Zielony Ład czy fala nielegalnej masowej migracji z obcych kręgów kulturowych. A drugie rozwiązanie, również myślę, że oczekiwane przez miliony Polaków, to po prostu oddanie głosu suwerenowi, czyli przedterminowe wybory parlamentarne, skrócenie kadencji tego Sejmu, czy na jesień tego roku, czy być może na wiosnę przyszłego roku przy okazji kwestii budżetowej. Prawdopodobnie problemy przy ucieraniu budżetu będą bardzo istotne, bardzo będzie tam iskrzyło. Polsce naprawdę się i Polakom takie wybory należą, żeby mogli się wypowiedzieć i jednoznacznie odrzucić ten układ, a być może powierzyć szeroko rozumianej prawicy większość konstytucyjną, o czym wspominałem na samym początku. Będziemy to obserwować, będziemy to komentować, również wszystkie istotne sprawy, które dzieją się na arenie międzynarodowej, czy konflikty w łonie administracji Donalda Trumpa, który widać, że ma pewne spięcia z Elonem Muskiem, czy również kwestie ofensywy Ukrainy w pewnych obwodach rosyjskich, co jest również kwestią interesującą, czy plany dalsze niestety centralizacji Unii Europejskiej forsowane przez układ niemiecko-francuski. To wszystko wpływa na naszą politykę. Ale najważniejsze, że dzisiaj udało się zrównoważyć w pewnym sensie podział władzy w Polsce, nie przekazać pełni kontroli nad naszą ojczyzną w ręce układu Tuska i Trzaskowskiego, nie pozwolić na domknięcie systemu. A co będzie dalej? Czy rzeczywiście uda się tę falę patriotyczną, zwłaszcza wspartą przez wielu młodych ludzi, którzy, przypomnę, dali również zwycięstwo Karolowi Nawrockiemu, wykorzystać do rzeczywiście całkowitej już zmiany konstelacji politycznej w Polsce? To będziemy obserwować, będziemy śledzić. Zachęcam, patrzcie Państwo na różne wartościowe treści na kanale prawy.pl. Jesteśmy dla Państwa, współtworzymy najlepszą jakość, jaką tylko potrafimy. Dziękujemy za uwagę. Zachęcam do obejrzenia, do skomentowania i przesyłania znajomym, podawania tego filmu dalej, żeby społeczność naszego kanału się rozbudowywała, wzrastała. Dziękuję serdecznie. Wszystkiego dobrego.